No nie, co to ma być? Widzowie, zobaczcie tylko, gdzie ja znowu trafiłem. Właśnie siedzimy w więzieniu szkolnym, zobaczcie, co tu się dzieje. Siedzimy w areszcie, zostaliśmy zamknięci, ten nauczyciel sobie śpi i my nie wiemy w ogóle, dlaczego tu jesteśmy, przynajmniej ja nie wiem. I wydaje mi się, że coś może być tutaj nie tak. Zobaczcie, widzicie? Jest napisane, sami jesteśmy w areszcie. Mamy za chwilę porozmawiać z tym nauczycielem i musimy się dowiedzieć, co tak naprawdę się tutaj stało i czemu on sobie śpi, nas w ogóle nie pilnuje i co my tak naprawdę tutaj robimy. Weź mi powiedz, dlaczego mnie obudziłeś? On ma jeszcze do mnie problem, on jest nauczycielem i ma do mnie problem, że ja go budzę. Siedzę tu od czterech godzin. Właśnie, nie dba o to, porozmawiaj o tym z dyrektorem, ale pozwól mi spać. Tak mi powiedział nauczyciel. Świetnie, widzowie, bardzo świetnie. Znowu zostaliśmy gdzieś uwięzieni w jakiejś dziwnej szkole tym razem. I na dodatek ten dziwny, zły nauczyciel nie wie, co ma zrobić, żeby nas wypuścić. Ja tego nie wiem tym bardziej. I mamy udać się teraz do dyrektora. Zobaczymy, czy to się wszystko jakoś wyjaśni. Yy, właśnie przechodzimy przez te drzwi. Ty, mój kochany widzu, pamiętaj... Ej, właśnie co się dzieje. Pamiętaj, żeby kliknąć szybko subika. Właśnie w tym momencie kliknij subika. Nowe odcinki z Robloxa są codziennie. Na dwadzieścia tysięcy czeka na was coś specjalnego. Widzowie, pamiętajcie też, żeby skorzystać z promocji, która jest dostępna na michushop kropka p l. Pierwsza linia w opisie na dole. A ja lecę. Musimy uważać na te straszne pułapki, żeby w nie nie wpaść. Właśnie widzicie, znowuż to się sprawdza. Znowu powiedziałem o tym, że nie muszę, nie mogę, czy nie muszę w coś wpaść, a właśnie w tym momencie to zrobiłem, więc musimy chyba na siebie bardziej uważać. Teraz zrobiliśmy to bez żadnych problemów i chyba mamy pójść teraz tutaj. Co tu teraz będzie? Zobaczcie, właśnie się gdzieś... A, mamy przeskoczyć przez kałużę, żeby dotrzeć do biura, okej. Bo my w tym momencie właśnie szukamy tego dyrektora, który być może powie mi, co ja właściwie tu robię. Ej, co to ma być? To jest, to jest biuro tego dyrektora? To ma być! Zobaczcie, ale to jest dziwne, keep out, nóż na stole, jakieś pułapki, help me, dziwne napisy, jaki on jest gruby, on w ogóle wygląda jak Gary, Lary, ci wszyscy nauczyciele. Proszę, proszę, jaką przekąskę tu mamy, co? On mówi, przecież to ja jestem. Właśnie miałem się spytać, czy mogę wyjść z aresztu, dyrektorze, ty jesteś, co ty jesteś dziwny, chcesz mnie jeść? Nikt nie odchodzi żywy z tego aresztu? Co on do mnie w ogóle gada? A, no nie! Ej, on mi będzie chciał chyba coś zrobić, no nie, musimy uciekać. Zbuduj klatkę schodową ze stosami zadań domowych wokół bla bla bla, naciśnij czerwony przycisk. Ej, świetnie, dobra, nie wiem, ej, tu jest czerwony przycisk? Nie, nie wiem, musimy, możemy tu zostać z dyrektorem. O nie, dobra, tu mamy, mamy klatkę schodową chyba jakąś, nie wiem, zobaczymy, co tu jest. Mam gdzieś sobie to postawić. A, w tym miejscu, dobra, rzeczywiście. Mamy sobie to położyć i wejść wtedy tam na samą górę, tylko musimy pozbierać stosy tych dziwnych rzeczy. Dobra, to zbieramy sobie to wszystko. Zbierzemy sobie najpierw to. Ile tu jest zadań domowych, co ten nauczyciel sobie w ogóle wyobraża? Patrzcie, to się całe trzęsie w ogóle, ale powinniśmy bez problemu sobie z tym poradzić, sobie to ułożyć. Tu jest jeszcze jeden stos. Wtedy dopiero będziemy mogli sobie kliknąć tamten przycisk. Ciekawi mnie, co się wtedy stanie. Może właśnie ten nauczyciel wtedy zacznie mnie gonić. Mam nadzieję, że nie, bo to by było bardzo dziwne. Czemu my mielibyśmy sobie samemu sprowadzać problemy? Yy, dobra, nie wiem, klikam ten przycisk i nic się nie dzieje. A nie, uwolniło się tamto przejście. Dogo, dobrze. To teraz będę mógł iść do góry i teraz prawdopodobnie będziemy mogli stąd sobie uciec. Tylko nie wiem, ej, tu są jakieś ślady? A tu są noże. Dobra, idziemy za śladami stóp. Śpi, tam jest z, z, zobaczcie. Idziemy dalej za śladami stóp. Myślę, że to może być coś, dzięki czemu ktoś sobie mógł stąd uciec. Więc tak, jesteśmy gdzieś dalej. Ukończyliśmy czwarty etap. I co teraz się dzieje? Patrzcie, tu są jakiś wzór chemiczny. Mamy dodać jakąś żółtą, niebieską butelkę i coś tam białego. Żółtą, niebieską, coś białego. I, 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 i wyjdzie nam jakaś dziwna mikstura. Dobra, to tylko, dobra, musimy chyba pójść tutaj. Żółtą, Niebieską, nie, żółtą. Dobra, weźmiemy najpierw sobie żółtą, widzowie. I postawimy żółtą tutaj. I teraz niebieską i na końcu jest papier toaletowy. Że co? Po co nam papier toaletowy, widzowie? A tu jest w ogóle papier toaletowy. Co tu robi papier toaletowy? W sali chemicznej papier toaletowy. Dobra, nie wiem, y, mieszamy te wszystkie rzeczy. I teraz właśnie chyba został mi ten papier. To sobie go weźmiemy. Zmieszamy tutaj i co nam się wytworzy? Bardzo ciekawe. Mamy jakąś magiczny napój, mamy umieścić w mikrofalówce, okej. Chowam to. Może się lepiej odsuniemy. Ej, coś się dzieje, zobaczcie, wybuch jakiś nastąpił wielki. Ej, to wybuchło i teraz chyba będziemy mogli dopiero stąd uciec. Jesteśmy właśnie, jesteśmy w jakimś dziwnym pomieszczeniu i tu jest ten, to jest ten ziomeczek, zobaczcie, to jest ten dyrektor. Co on tam robi? Ale on jest dziwny, zobaczcie. Ej, co on tu robi w ogóle? To jest grane. Ej, no nie, wolę tam nie patrzeć. Dobra, otwieramy wszystkie szafki. Chyba mamy jakiś kluczyk, dobra. Znaleźliśmy kluczyk, tylko dobra, może sobie otworzymy jeszcze wszystkie inne, albo nie, może lepiej nie. Tu jest kluczyk, dobra, mamy, idziemy teraz, możemy stąd po prostu uciekać. To przechodzimy dalej do kolejnego pomieszczenia. Ten nauczyciel wyglądał bardzo dziwnie. Jakby on chciał zrobić coś dziwnego i coś bardzo, bardzo złego. Oczywiście będę sobie go unikał, ale musimy biegnąć dalej szybciej do pomieszczenia mechanicznego, okej. A teraz właśnie w nim jesteśmy, ale nic tutaj nie widzę. Umieść pięć kabli zasilających, żeby były prawidłowo. Okej, no dobra, to jest proste. Patrzcie, widzowie, mamy tutaj połączyć te kable ze sobą. To jest chyba giga proste. Mamy po prostu sobie w to poklikać, no proste bardzo, nie? Dobra. Klikniemy sobie jeszcze tutaj, mamy to, okej, teraz to, teraz to też i, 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 dobra, dobra, mamy to. Jest. Ej, coś właśnie zdobyliśmy, tylko gdzie my się teraz przenieśliśmy? Układankę ułożyliśmy pomyślnie. Mamy wejść chyba teraz tutaj. A, mamy przeskoczyć przez siłownię, ale tu się chyba wylała jakaś dziwna substancja. Zobaczcie, co się w ogóle dzieje, widzowie. Czemu tu jest jakieś, nie wiem, maź dziwna? Ten dyrektor jest naprawdę bardzo obleśny, nie? Nie wiem, co on tu w ogóle zrobił, nie wiem, co on sobie myśli, że on wylał jakieś dziwne rzeczy w tej szkole i, i, i myśli, że mu to ujdzie płazem, próbuje jeść dzieci, tak przynajmniej było napisane, że on próbuje jeść nas, dzieci, które uczęszczają do tej szkoły. I jeśli on myśli, że mu to przejdzie płazem, no to niech lepiej zapomni, na pewno tak nie będzie, to jest niemożliwe. Właśnie ukończyliśmy kolejny etap, zobaczcie, mamy zadzwonić i wejść do windy, okej. Dobra, to zadzwonimy. Winda się otwiera, wchodzę do windy i klikamy teraz przycisk S O S. Nie wiem, mamy kliknąć? Nie, widzowie, nie wiem, stoimy tu, jedziemy do góry, zobaczcie, mamy już drugie piętro, wcześniej było pierwsze, już trzecie. Jedziemy chyba na samą górę, chociaż w sumie nie wiem, ja bym wolał zjechać trochę niżej, żeby się z tej szkoły wydostać na parter. O nie, ej, coś się zepsuło, widzieliście to? Co się stało? Winda utknęła. Jak mamy się stąd wydostać? Ej, ktoś tu w ogóle jeszcze jest. Ciśnij przycisk S O S. Klikamy. Posuń się po szybie windy. Dobra, lecimy do góry, tak jest. Patrzcie. O nie, jesteśmy, co to za dziwne miejsce? Ej, możemy wchodzić tutaj do góry, wyje alarm. Lepiej stąd zwiewajmy, bo jeszcze będziemy mieli problemy, że ten alarm zaczął wyć, że my to wszystko włączyliśmy, chociaż nie wiem, no ja chciałem dobrze, chciałem tylko stąd się wydostać. Ej, ale wszędzie to wszystko wyje, ale tu jest niebezpiecznie, co my w ogóle robimy? Ej, mamy chyba przebiec tam na samą górę, żeby zobaczyć, co mnie będzie mogło tam spotkać. Dobra, to sobie idziemy na spokojnie, mamy tutaj kolejną drabinkę do góry. Ej, chwila, chwila, wejdziemy, da nam... Nie, nie daliśmy rady. No nieźle się ustawiliśmy do tej drabiny, dobra, teraz tak jest, mamy to. A, i okej, mamy tu jakieś kolejne chyba inne dziwne wyjście z tej sali. I gdzie teraz my jesteśmy? Przeskocz lasery? Dobra, te lasery to łatwa sprawa. Bez problemu sobie to wszystko poprzeskakujemy i zobaczymy, co się będzie teraz tutaj działo. To jest, to jest zamroczna klasa. Zobaczcie!
Ej, to miejsce jest bardzo dziwne. Przeszukaj, poszukaj klucza do kawiarni. E, chwila, gdzie ten klucz może być? Przecież on może być wszędzie. Widzowie, macie pomysł, gdzie mam szukać klucza? Ja kompletnie nie mam bladego pojęcia, gdzie on może leżeć. Może na jakimś... O, tutaj jest, widzę, świeci się w ogóle na złoto. Przecież bardzo proste jest, żeby go znaleźć, bo się podświetla się, no po prostu się świeci, więc zrobiliśmy to bez żadnego problemu. Dobra, klikamy kluczyk, możemy teraz wejść dalej. Tak jest, patrzcie, właśnie gdzieś sobie przeszliśmy. Tylko co to za dziwne miejsce w ogóle jest? Mamy zebrać jakieś sześć dziwnych rzeczy. A nie, mamy w sumie zeb wszystkie przełączniki kliknąć. Dobra, to będzie łatwe. Klikamy jeden, tu klikaniemy sobie. Ej, no chwila, dobra, klikniemy sobie po prostu na niego, świeci się zielone i nie możemy oszukać. Chciałem przeskoczyć tamtędy, niestety nie możemy tak zrobić, więc będziemy musieli przechodzić do każdego pojedynczo i przeklikać je wszystkie. Ciekawi mnie, czy on nie, te, czy te przyciski coś wyłączają, czy co się z nimi dzieje. Tu skaczemy w ogóle po gaśnicach. Dobra, wolę uważać, żeby nie wpaść na dół. W ogóle chyba jesteśmy w kuchni. Przynajmniej tak to wygląda jak kuchnia. Jakieś garki stoją, noże. Chociaż nie wiem, ta szkoła jest cała podejrzana. Ja bym nic nie wierzył, że tu wszędzie są jakieś dziwne rzeczy. To, to, to widzimy. Więc być może to nawet nie jest kuchnia ani stołówka, tylko jadalnia tego strasznego dyrektora. I on sobie przyrządza tutaj potrawy z młodych uczniów. <laughs> Nie no, to by było bardzo dziwne. Chociaż może tak być, już widzieliśmy, że on jest dziwny i sam proponował, że może nas zjeść. W sumie, że chce nas zjeść, to, to był jego pomysł, a my byśmy bardzo tego nie chcieli. Dobra, mamy jakąś ucieczkę, zobaczcie. Właśnie wchodzimy szybem wentylacyjnym jeszcze wyżej. Ej, co się stało? Wpadliśmy gdzieś? Ej, nie, jesteśmy na samej górze chyba. Tak jest, dotarliśmy gdzieś. Co to za dziwne miejsce jest, zobaczcie. Musimy uważać na siebie, żeby nie wpaść w te dziwne, toksyczne miejsca. Okej, na razie chyba idziemy bezpiecznie w miarę. I mamy, patrzcie, to jest chyba jakiś, jakiś strych. I tu jest ten straszny nauczyciel, to jest telewizor? O to jest. Ej, patrzcie, on się rusza. Nie, on nie jest prawdziwy. On mówi do mnie, myśli, że może się tu schować. Co on ma tu kamerę? Właśnie, on mi teraz powiedział jeszcze, że cały czas mnie obserwuje, ale ja się ciebie nie boję, Rzezimieszku. E, dobra, to biegniemy po prostu dalej. Musimy na siebie bardzo uważać i uważać też na, żeby nie wdepnąć, czy nie, nie wpaść na tą toksyczną maść, na tą złą substancję, yy, bo, bo wtedy skończymy bardzo, bardzo źle. Tam na dole też jest tego wszędzie pełno. Co on w ogóle tu zrobił, ale ja myślę, że już teraz uda nam się stąd uciec, przynajmniej mam taką nadzieję. Widzę, że Marcelek Progracz też do mnie dołączył. Zobaczymy, czy uda mu się mnie dogonić. Jesteśmy już bardzo, bardzo daleko. Aha, mamy y, nacisnąć chyba teraz odpowiedni przycisk, tylko gdzie tu jest jakakolwiek drabina, widzowie, ja nie widzę. Dobra, mam tutaj, więc sobie ją podniesiemy. Przycisk już nacisnęliśmy, drabinę położyliśmy, więc teraz się na nią wespniemy i do tego wskoczymy. I tu są dalej ślady. Znajdź wyjście z systemu szybów wentylacyjnego. Dobra, to jest proste, yy, tak mi się przynajmniej wydaje. Musimy biegnąć za tymi krokami. Każdy tu śpi, zobaczcie, z, z, z. Może tu są, nie wiem, jego strażnicy poukrywani, yy, tego właśnie złego dyrektora, albo inni uczniowie, których tutaj więzi w tej dziwnej szkole. Bo ta szkoła, widzowie, na pewno nie jest normalna. Właśnie dokończyliśmy kolejny etap. Patrzcie, już jesteśmy w czternastym Idzie nam bardzo dobrze. Tylko co my mamy tu zrobić? Szukaj śmietnika i mamy naprawić potem zepsutą toaletę. Okej, dobra, to chyba jest proste. Ej, od razu znaleźliśmy młotek, ale to było łatwe. Zobaczcie, pierwsza toaleta. I mamy ją zepsuć, czy co? Ej, chwila, my mamy naprawdę zepsuć tą toaletę. Patrzcie, puf. I właśnie od razu gdzieś wpadliśmy. Fuj. Wpadliśmy do jakiejś dziwnej substancji. Gdzie my teraz jesteśmy? Co to za miejsce? Ej, uruchom wszystkie przyciski, aby otworzyć bramę. Że co? Ej, patrzcie, musimy przejść przez każdy taki dziwny tunel, bo na samym końcu tych dziwnych tunelów jest właśnie taki przycisk. I zapewne jak sobie go klikniemy, tak jest, to się coś uruchomi, więc musimy sobie kliknąć wszystkie. Yy, nie wiem, to jest bardzo dziwne, ale to otworzy bramę. Ja tutaj nie widzę żadnej bramy, chyba że to na środku to ma być jakaś brama, chociaż to mi wygląda na coś gorszego, nie? No tam, tam, to, to nie jest brama, no. No, to jest bardziej jakiś spad na dół, ale no prawdopodobnie chodzi im właśnie o to, więc szybko musimy poklikać te przyciski. Mamy kolejny, tak jest. Dwa już są za mną. Ja w ogóle muszę iść sobie cały czas tak dookoła, żebym nie, nie wszedł dwa razy do tych samych miejsc, bo to by była lipa, byłoby coś bardzo strasznego. Ale chyba na razie bardzo dobrze mi idzie. Dobra, to klikam sobie kolejny przycisk i właśnie został mi tylko jeszcze ten. Tylko dalej musimy uważać na te dziwne lasery. Zobaczymy, czy coś się od razu stanie. Szybko sobie tu podbiegnę. Yy, klikam właśnie ten przycisk, zobaczcie, klikam czerwony przycisk. Pamiętajcie też, żeby kliknąć subika. Tak, właśnie się otworzyła ta brama. Tak myślałem, że o to im chodzi. Tylko teraz musimy się stąd wycofać, żeby jeszcze nie wdepnąć w te dziwne lasery, bo byśmy mieli duży problem. Zapewne wtedy byśmy właśnie przegrali. Ale okej, wskakujemy do tej dziwnej dziury. I co jest grane? Ej, jesteśmy gdzieś. Patrzcie, piętnasty etap już bardzo daleko. I, i teraz chyba mamy właśnie przeskakiwać przez te rzeczy i nie wpaść do samego środeczka. Dobra, jesteśmy, zrobiliśmy to bardzo. Ej, no nie, coś się zblokowało. Dobra, jednak nie. Mogliśmy sobie przejść to dalej bez problemu. Ej, tylko te deski są jakieś takie bardzo dziwne. Jakby one mogły się za chwilę zanurzyć, mogłoby się mi coś stać. Chociaż, no nie wiem, tam nie widzę już żadnej przeszkody. A nie, jest mureczek. Ulala. E, będziemy mogli po nim wspiąć się gdzieś do góry, więc ja sobie szybko na niego wejdę i lecimy zobaczyć, spojrzeć, co tu się w ogóle ukrywa. Dobra, gdzieś jesteśmy, właśnie gdzieś wyszliśmy. E, otworzymy sobie te drzwi. O nie, muszę zatrzymać to na czerwonym czymś. O nie, zobaczcie, to jest chyba jakiś, jakiś ala... No nie mam bladego pojęcia, takie dziwne zabezpieczenie, ale na szczęście udało mi się to zrobić za pierwszym razem, bez żadnych problemów. Jesteśmy już bardzo daleko, mamy siedemnasty poziom. Okej, więc sobie klikniemy tutaj dalej i co teraz? Podążaj za strzałkami. Ej, coś się tutaj dzieje, zobaczcie, jesteśmy w wielkiej bibliotece. On, ten, patrzcie, to jest ten dyrektor. I on się pyta, dlaczego przetrwałem jego pułapki. No widzowie, yy, bo były słabe, o, bo były słabe. Szkoda, że nie możemy mu powiedzieć. On mówi, że jest trochę zaskoczony, ale jakie to jest yy, znaczenie, to jest i tak mój koniec. On tak do mnie mówi, ale on nie wie, że my mamy przeciwko niemu taką bardzo fajną broń. Mianowicie samolociki, będziemy w niego strzelać samolotami, zobaczcie, puf! A nie, to są książki, zobaczcie, rzeczywiście. To jest wyrzutnia z książkami, masz, nie boję się ciebie. Jeszcze, ej, chwila, zostały mu jeszcze dwa życia, ale to nie znaczy, że się go boję. A masz, ty zły dyrektorze, wypuść uczniów ze szkoły! Yy, nie powinieneś tak robić, że więzisz uczniów. O, patrzcie, udało nam się. Chyba go pokonaliśmy, chociaż to może być jakaś podpucha. Tak mi się wydaje. On właśnie mówi, a rozumiem, chcesz to zagrać w trudny y, sposób, możesz to mieć? Co on do mnie mówi? Masz, weź to. On mi dał. O nie, patrzcie! On jest jeszcze bardziej zły! Wiedziałem, że to jest podpucha, patrzcie! On jest bardzo zły, na górze mamy nawet napisane, że dyrektor jest bardzo zły, że się na nas wściekł.
Coś czułem, że to jest po, po podpucha, widzowie. Ja się za szybko cieszyłem, nie? Wszędzie do mnie nawala jakimiś y, strasznymi rakietami. Co to jest za dyrektor? Ale zobaczcie, na razie bardzo dobrze nam idzie. Dobra, musimy teraz tu stać. Odwrócimy się może teraz w tą stronę. I masz! Nie boję się ciebie! Ej, nie, nie mogłem go, nie trafiliśmy go, zobaczcie. A masz teraz, a masz! Nie! Rakiety! O, ale straciliśmy dużo życia, ponad połowę. Ale udało nam się go pokonać drugi raz. Zastanawiam się, czy... Ej, to niedorzeczne, położę temu kres właśnie teraz, co? On będzie chciał dalej. O nie, teraz jest furia, zobaczcie! On jest jakiś niepokonany, ten dyrektor! Co jest grane? Jak on szybko w nas strzela, zobaczcie, a masz! Nie, ej, zabraliśmy mu dopiero, nie wiem, dwie piąte życia jego, ale on nam zabrał bardzo dużo życia, patrzcie! Zamknął nas gdzieś, pokonał nas. Ej, nie, co jest grane? Coś się z nim dzieje, to niedorzeczne, położę temu kres właśnie teraz. Ej, mamy chyba drugą szansę, widzowie. Tak jest, zobaczcie, mamy drugą szansę. Musimy tylko na siebie uważać, bo on do nas strzela tymi rakietami, one są samonamierzające, tak mi się przynajmniej wydaje, więc ja będę biegnął cały czas przed siebie, musimy patrzeć pod nogi i uciekać. A masz, a masz! Dobra, uciekamy teraz dalej, musimy patrzeć na te rakiety, gdzie on w nimi celuje, bo on może wcelować we mnie, te rakiety strzelają dosłownie wszędzie. Zobaczcie, a masz, masz, dobra, teraz szybko uciekamy, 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 a masz! Nie mogę strzelić, nie mogę strzelić, wszystko mi się gdzieś ładuje. Teraz, a masz! Zobaczcie, ile mu zabraliśmy życia, już yy, dwie, trzy piąte, dobra. Jeszcze raz uciekaj, uciekaj, Michu, a masz! Nie dam ci się pokonać, ty zły, straszny dyrektorze, zostaw nas w spokoju. My jesteśmy bezbronnymi, zwykłymi uczniami i nic ci nie zrobiłem. Tak jest, pokonaliśmy go. Zobaczcie, co się tu dzieje? Zniknął. Ej, to jest chyba... Co się stało? Możemy coś podnieść. Ej, właśnie dostaliśmy po nim jakiś kluczyk. Ale ja nie jestem sobą, widzowie, zobaczcie. On mnie zmienił w jakiegoś... O, jest Marcelek Progracz, siemanko Marcelku, mój widzu kochany, fajnie, że jesteś. Ale on mnie zmienił w jakiegoś nuba, w jakiegoś zwykłego ziomeczka mnie zmienił. Zobaczcie tylko, co on mi zrobił, nie wiem, klikam ten przycisk. Ej, no nie, odblokowaliśmy tryb twardy. Ej, przyszliśmy do trudnego trybu chyba, widzowie, nie wiem, co tu się teraz stało. Tak mi się właśnie wydaje, że będziemy mogli teraz to zagrać na trybie trudnym, ale to sobie zrobimy później, a wy, widzowie, pamiętajcie, żeby koniecznie zostawić subika i widzimy się jutro. Siemanko, papa. Pa. Pamiętajcie też, żeby kliknąć ten filmik, który wam się wyświetla.